Witam serdecznie. Jest grupa ludzi, która stwierdza w którymś momencie życia, że to czas, żeby zacząć jeździć limuzyną reprezentacyjną, pięknie wyglądającą wszędzie, gdziekolwiek się pojawią i oczywiście przede wszystkim bardzo wygodną. Druga grupa ludzi natomiast dochodzi do wniosku, że to czas na samochód sportowy. Taki prawdziwy, świetnie wyglądający, ale również oferujący niesamowite osiągi. Dla tych wszystkich, którzy nie lubią wybierać albo nie chcą kompromisu, albo samochód bardzo komfortowy, albo samochód niezwykle sportowy, dla tych powstało Porsche Panamera. A dla tych wszystkich, którzy chcą jeszcze więcej sportu w Panamerze, powstała odmiana GTS. Można powiedzieć, że Porsche Panamera GTS to taki samochód, który oferując z jednej strony luksus i komfort, a z drugiej strony super sportowe emocje, daje nam dwa absolutnie różne charaktery jazdy. I są one tak różne jak dzień i noc. To jak magiczna sztuczka. Wystarczy w zasadzie tylko pstryknąć palcami. To, że Porsche Panamera jest ogromnym samochodem, nawet jeśli występuje w standardowej odmianie, a nie w wersji Sport Turismo, niech świadczy to, że naprawdę ledwo co zmieściła się w standardowym miejscu parkingowym. I widać to zarówno podczas parkowania w mieście, jak również podczas jazdy na co dzień. Ja na przykład podczas pierwszego dojazdu do bramek na autostradzie również miałem wielkie obawy, czy na pewno się tam zmieszczę na szerokość. Oczywiście są to tylko pozory, natomiast ten samochód ze względu na swoje dość spore gabaryty wymaga chwili przyzwyczajenia, kiedy siadamy za jego stery po raz pierwszy. Konfiguracja naszej testowej Panamery GTS jest absolutnie wyjątkowa. Oprócz tego, że ma tutaj specjalny fioletowy lakier, który został stworzony na zamówienie, również mamy tutaj w kolorze nadwozia polakierowane felgi, które mają symboliczny rozmiar 21 cali. Oprócz tego piękne, charakterne żółte zaciski, a również wnętrze, które za momencik Wam pokażemy. Po zajęciu miejsca we wnętrzu Panamery GTS nie ma zbyt wielu elementów, które w 100% przekonują nas o tym, że to właśnie ta odmiana Panamery. Mamy oczywiście na obrotomierzu literki GTS, które na to wskazują, również na prawym wyświetlaczu Panamera GTS jest wyświetlona. Poza tym listwa progowa również ma logo opis wersji, w której siedzimy. Natomiast poza tym całe wnętrze jest w 100% konfigurowalne. Tutaj akurat, tak jak wspominałem przed momentem, fioletowa skóra, bardzo dużo karbonu, zarówno na kierownicy, jak i na desce rozdzielczej, na drzwiach. Cała górna część deski rozdzielczej, zarówno na drzwiach, boczki, jak i tutaj. Wszystko obszyte jest również fioletową skórą, nawet środek kierownicy. No i tak na dobrą sprawę, jak w każdej Panamerze, mamy nieograniczone niemal możliwości, jeśli chodzi o konfigurację, więc jeśli Wasza fantazja podpowiada Wam, że ten samochód mógłby być na przykład zielony na zewnątrz, a czerwony wewnątrz, to jest oczywiście do zrobienia ze względu na opcję Porsche Exclusive Manufaktur. Pierwsza w historii Panamera GTS, która powstała, miała pod maską silnik V8, dokładnie tak samo jak tutaj. Jedynie nieco większy, bo miał 4,8 litra pojemności i nie miał turbosprężarki. Znany był na świecie z tego, że kiedy przejeżdżał, budził małe dzieci, a matki chowały je głębiej pod kołdrę, ponieważ wszyscy bali się tego samochodu, był tak straszliwie głośny. Jeśli chodzi o nową Panamerę GTS, mamy na całe szczęście również V8 4-litrowe, dokładnie to samo, które występuje w odmianie turbo, natomiast jest nieco słabsze, dokładnie o 90 koni. Mamy tutaj 460 koni mechanicznych. Jest to niestety lub stety jedynie 20 koni więcej niż w odmianie 4S, natomiast tam mamy silnik V6. Co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o GTS-a, to właśnie brzmienie. I absolutnie nie ma tutaj mowy o tym, żeby ten silnik brzmiał tak samo złowrogo jak silnik 4.8 w pierwszej Panamerze GTS, natomiast to brzmienie tutaj jest bardzo, bardzo rasowe. Choć Panamera GTS nie jest ani najszybszą, ani najdroższą, ani też najmocniejszą odmianą tego modelu, to moim zdaniem ma najwięcej charakteru. Układ kierowniczy jest niesamowicie ofensywny, szczególnie w Sport Plusie, kiedy mamy chęć po prostu pojechania tym samochodem bardzo szybko, bardzo agresywnie, to właśnie ten samochód, odmiana GTS, również z dużo sztywniejszym zawieszeniem w porównaniu do tego, jakie jest w wersji Turbo lub 4S. Tutaj po prostu ten samochód manifestuje każdym kilometrem w trybie Sport lub Sport Plus, że jest właśnie samochodem, który został stworzony na tor z opcją jazdy w mieście. Natomiast jest to również pełnoprawna limuzyna. Mamy tutaj fantastyczne, aktywne zawieszenie, które pomimo 21-calowych felg, które są zamontowane w tym egzemplarzu, nie dają absolutnie odczuć jakiegoś dyskomfortu związanego z kiepskim resorowaniem na wybojach czy dziurach. Panamera pozostaje limuzyną, jest niesamowicie wygodna, doskonale wyposażona, a jednocześnie jest supersportowym samochodem.
Pamiętajmy, że oprócz trybu Sport mamy jeszcze najbardziej agresywny tryb Sport Plus, po aktywacji którego samochód natychmiast jeszcze bardziej redukuje biegi i mamy strzały z wydechu, natychmiastową reakcję na gaz i tutaj wszystko dzieje się bardzo, bardzo szybko. Ta przecież dość ciężka limuzyna, ponieważ ważąca około 2 ton, rozpędza się do setki w 4,1 sekundy, a więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. Mamy oczywiście dostęp do procedury startu. W momencie, kiedy wyjeżdżamy tym samochodem na tor, wystarczy wcisnąć hamulec do oporu, wcisnąć gaz do oporu, puścić hamulec i wtedy mamy maksymalne możliwe przyspieszenie. Ten samochód aż chce jechać, tak? On teraz zupełnie zmienił swoją charakterystykę. W ogóle charakterystyka jednostki napędowej, pomimo tego, że jest turbo doładowana, zmienia się tak, jakby był to silnik wolnossący. To, co nam się pojawia na samym końcu zakresu obrotowego, to taki jakby zastrzyk dodatkowej mocy, której się nie spodziewamy. To jest to, co jest charakterystyczne dla właśnie silników wolnossących, czyli że trzeba go kręcić do samej góry, żeby wydobyć z niego pełną moc, jaką ma w zanadrzu. I właśnie to nowe ustawienie silnika V8 o pojemności 4 litrów, który znamy oczywiście z Panamery Turbo, tutaj ma troszeczkę mniejszą moc, ale również niższe ciśnienie do ładowania i dzięki temu właśnie imituje niejako tą bardzo przyjemną charakterystykę pracy silnika wolnossącego. Oczywiście nie ma tutaj mowy o tym, żeby to było to samo. Wszystkie plusy silnika turbodoładowanego w Panamerze GTS oczywiście są, ale również ten klimat pracy, ta charakterystyka oraz tak naprawdę dźwięk również jakimś cudem przez inżynierów Porsche został do GTS-a przemycony i za to należą im się ogromne słowa pochwały. Żeby przekonać się o tym, że Panamera GTS, którą testujemy, jest prawdziwą limuzyną, wystarczy zająć miejsce z tyłu. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to na tunelu środkowym ekran sterujący zarówno klimatyzacją, ale również na przykład masażem, który możemy włączyć dla lewego lub prawego fotela. Jest również system ustawienia fotela komfortowego, możemy zmienić jego położenie, możemy wysunąć go lub przesunąć do tyłu, uruchomić wentylację lub podgrzewanie foteli, jak również na przykład odsłonić roletę dachu szklanego, czy zaciągnąć rolety przeciwsłoneczne na szybach bocznych oraz na szybie tylnej. A więc w tym momencie jest już jak w prawdziwej limuzynie.
Jeśli mówimy o samochodzie, który bez problemu możemy skonfigurować za grubo ponad 1 000 000 złotych, mówienie o dobrym czy perfekcyjnym wykonaniu wnętrza to można powiedzieć nieporozumienie, ponieważ wiadomo, że tutaj musi tak być. Natomiast w samochodzie takim jak limuzyna, czy po prostu w super drogim samochodzie premium, musimy pamiętać o tym, że powinny znaleźć się tutaj specjalne detale. I takim specjalnym detalem, który bardzo mnie uwiódł, jest to, jak miękko obszyty jest uchwyt przy drzwiach, przy podsufitce, który oczywiście nazywamy czasami cykorłapką. Natomiast tutaj ta skóra jest obszyta oczywiście dookoła i w miejscu uchwytu jest obszyta jeszcze dodatkowym kawałkiem bardzo miękkim. Powiem Wam szczerze, że podłokietniki w drzwiach w 90% samochodów nie są tak miękkie jak tutaj ten uchwyt, także to jest prawdziwe premium. Podsumowując, niezależnie od tego, czy będziecie chcieli Panamerą GTS jeździć jak limuzyną, czyli dostojnie i komfortowo, czy też tak jak samochodem supersportowym, czyli agresywnie i bardzo szybko, ten samochód na pewno spełni Wasze oczekiwania. I od dzisiaj właśnie to GTS jest moją ulubioną odmianą tego modelu. To taki zestaw cech połączonych właśnie w tym jednym nadwoziu, zakodowane w tych trzech literach, które ja w Panamerze cenię najbardziej, a więc z jednej strony bezkompromisowość i tylnonapędowy charakter, charakterystyka zbliżona do wolnossącego V8, a jednocześnie niesamowita wygoda przy codziennym podróżowaniu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych testów.